Proszę nie robić mojemu samochodowi zdjęć, dobrze?
Już zrobiłem.
Kim jesteś, że tak robisz? Czy po prostu jesteś konfidentem?
Konfidentem, konfiturą, społeczniakiem.
Przykro mi, ale nie można, naprawdę, bo to już osoby zostały poinformowane, także zaraz do pana ktoś podejdzie.
Dobra, wystarczy. To będzie audyt, ale to będzie audyt chodnika. Tego, po którym teraz idę. W tej chwili nie ma tutaj żadnych samochodów, ani na trawniku, ani na chodniku, ale swego czasu było ich całkiem sporo. Dało się stąd też wyjechać na wiele różnych sposobów, dlatego nie byłem w stanie tutaj zrobić sam w pojedynkę żadnej akcji w stylu blokowania i musiałem podejść do sprawy w trzech etapach. Po pierwsze, rozpoznanie. Po drugie, rozmowy z kierowcami i próby przekonania ich do zmiany przyzwyczajeń. I trzeci etap, różne inne inicjatywy, które pozwoliły pozbyć się problemu, przynajmniej na tym odcinku. Bo na koniec nie chodzi o to, żeby w kółko nagrywać samochody jeżdżące po chodnikach, tylko żeby ukrócić nielegalne parkowanie, rozjeżdżanie chodników, trawników i tak dalej. I o tym jest ten film. Gdyby ktoś się kiedyś zastanawiał, skąd takie kałuże, skąd błoto, skąd zniszczone chodniki i trawniki, przewrócone wygrodzenia, no to przybliżę trochę ten temat. Od razu tutaj już widzimy żółty samochód, który jakoś się musiał dostać na ten trawnik. No ale główna część parkingu trawnikowego znajduje się z tamtej strony. Widzimy błotko, ładny trawnik, ładny chodnik. Część samochodów już odjechała, bo harcerze skończyli zbiórkę prawdopodobnie. No i musieli się zabrać do domu. Oczywiście nikt tędy nie chodzi, chodnik nie jest dla pieszych, to jest chodnik dojazdowy tak zwany. Nikomu to nie przeszkadza. Wow, wow, wow.
Wow, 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 wow. Tam jest pieszy na środku. Jedzie. Siema.
Siema.
Co tam?
Co nagrywasz?
Nie nagrywam, zdjęcia robię.
<laughs> Czemu?
Co? No, jak brzydko stoją na trawniczku, niszczą zieleń.
A to nie ty tu nagrywałeś ostatnio, jak koleżka ten jechał tym samochodem?
Wczoraj. No. A co? Już się rozniosło?
No. Nieładnie, jak mandat dostanie.
No, to, ale to chyba wiedział, co robi.
Ty no, ale wiesz, jak ktoś może go zostawił czy coś. Trzeba być wyrozumiałym dla ludzi.
Kogo? Kogo zostawił? Kto?
No tego, co tu jechał.
<laughs> <laughs> Gdzie?
No.
A tego też ktoś zostawia? I tego?
No to nie wiem, to może nie.
Nie, no zaraz będziemy chodzić krzywym chodnikiem w błocie. Trawka rozjeżdżona. No to jest nieładnie. Tam mandat. Co on tam dostanie?
Może i masz rację.
100 złotych? Kurna.
Z różnych stron można spojrzeć, tak?
No. Ja dbam o interes swój, jak tędy chodzę codziennie. I lubię chodzić po takich chodniczkach. No i tyle, nie? Miłego dzionka.
Wzajemnie.
Przepraszam bardzo, co pan za zdjęcia robi?
Samochodów tutaj.
Dlaczego?
Dokumentuję zniszczenie zieleni tutaj.
To proszę nie robić mojemu samochodowi zdjęć, dobrze?
Już zrobiłem. Ten pana?
Tak, a co?
No tak nieładnie na chodniku.
Zasłoń rejestrację.
Nieładnie tak na trawniku stawać.
No kurczę, no to co ja poradzę, jak parking jest za mały?
No to może trzeba zmienić przyzwyczajenia, nie?
To czemu pan po policję nie zadzwonił na przykład?
Przyzwyczajenia. No.
Wezwałem Straż Miejską. Policja się nie zajmuje tymi rzeczami.
A, no to fajnie.
Gdzie oni są?
Społeczniaki. Normalnie.
O.
Nie, jeszcze na kamerę może nagrywać, no.
A ty będziesz tyłem tam jechał?
A co ci to interesuje?
Po chodniku?
A co ci to interesuje?
No nie, jest tak po prostu z ciekawości. W którą stronę? Tam czy tam?
No a co? No bo nie rozumiem w ogóle, co ci to interesuje.
No chcę się dowiedzieć. W którą stronę mam unikać jakby samochodu? Tędy, dobra. Proszę bardzo. Pięknie. No, a tamten pan tyłem jedzie. Nice. Boże.
Teraz czas na drugi etap, czyli Straż Miejska, zgłoszenia i wkładanie potwierdzeń zgłoszeń ze Straży Miejskiej za wycieraczki samochodów. 3 odjechały, ale jakieś 8 innych dostało info. No i nie wiem, może teraz poczekam na kolegów. Chwilunię, może za godzinkę będzie unboxing. Filmowanie reakcji na zgłoszonka, co tu się dzieje. O. To jest taka gra.
Co?
To jest taka gra.
Tak.
Wy jeździcie po chodniku i parkujecie na trawniku, a ja wtedy zgłaszam na Straż Miejską. To jest tylko potwierdzenie, że zostało zgłoszone.
Pokaż, pokaż.
Byłoby fajnie, gdybyście tu nie jeździli po prostu.
Ale my nie mamy gdzie parkować, stary.
Proszę pana. Znaczy, stary. Tam, za Orlenem kawałek, jest całkiem duży wolny parking cały czas.
No.
Tylko trzeba przejść te 5 minut więcej.
No właśnie o to chodzi, nie?
Te 5 minut rano, nie?
Nie ma czasu. Boli, boli.
O, jeszcze zaboli. Sorry. To jest taka gra.
Co?
To jest taka gra.
Znaczy?
To znaczy wy jeździcie po chodniku i trawniku, a ja zgłaszam na Straż Miejską.
No. To ty?
No.
Dlaczego?
No bo nieładnie jest tak niszczyć zieleń, trawnik, chodniki, błotko robić.
No kurwa, a to co, im też tak zrobiłeś?
No.
I co ja mam teraz zrobić?
Nic. To jest tylko potwierdzenie zgłoszenia, które poszło tam za 1,5 miesiąca, może się tym ktoś zajmie, może nie, może wyrzucą do kosza. No nieważne, tu strasznie i tak nie przyjeżdża. Ale to jest też uprzejma prośba, żeby może tutaj nie parkować.
No dobra, spoko, ale to co, dostanę mandat czy nie?
Nie wiem.
A dlaczego tak robisz? Nie wiem, ale kim jesteś, że tak robisz?
No bo mnie to
Czy po prostu jesteś konfidentem?
konfidentem, konfiturą, społeczniakiem, zomo, ormo, dziadek i tak dalej.
Czyli nawet nie muszę cię ubliżać, bo już sam pewnie nasłuchałeś się tyle razy.
Nie, ja już ileś nasłuchałem się.
Okej, no to...
Natomiast no prośba jest, żebyście tu nie jeździli.
Przykro.
Tam za Orlenem jest pusty parking, tylko trzeba 5 minut dłużej się przejść.
Tak. Dobra, wiesz co? Nie będę ci już uprzykrzał życia, bo i widzę, że tak masz spierdolone. Ale wesołych świąt dzisiaj.
Dziękuję. <laughs> No, skrótem, dawaj. Niestety problem nie ustępował, więc po wielu zgłoszeniach, wnioskach i innych inicjatywach w tym miejscu pojawiły się słupki i metalowe płotki, które w tej chwili skutecznie uniemożliwiają wjazd na oba odcinki chodnika. A na koniec zostawię Was z reakcją policji, która była naocznym świadkiem jazdy po chodniku w tym miejscu, a także zobaczycie, gdzie w pobliżu są wolne parkingi. Dziękuję. A co to jest? Tu jadą przez cały chodnik.
A skąd oni jadą?
Stamtąd, z trawnika.
A co tam jest?
Trawnik. Tam dalej jest jednostka wojskowa.
A pan wzywał jakąś załogę?
Straż miejską wzywałem. Myślałem, że panowie tak profilaktycznie się zainteresowali. To przepraszam. Tutaj to chyba tylko dla wybranych. Tyle zmarnowanego miejsca. No i tutaj jeszcze taki. Zawsze wolny. Ale kto to widział? Tyle na piechotę iść. Nie, to nie przystoi. Nie po to się ma samochód. A, bo zapomniałem powiedzieć, kto tu w ogóle parkował na tym trawniku. Ale chyba łatwo się domyślić. To wszystko byli ludzie z tej jednostki wojskowej przy ulicy Hynka 2 w Warszawie.